Rozpoczął się remont ulicy Sikorskiego. Droga, na której stan od dawna narzekali mieszkańcy i użytkownicy, ma być gruntownie zmodernizowana. Prace obejmą prawie całą długość ulicy.
Od skrzyżowania właściwie, które stanowi ulica Wojska Polskiego, 11 listopada i Kajki, do ulicy Łukasiewicza. Także ta całość będzie obecnie realizowana jako inwestycja Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Wykonawcą jest firma Ełcka. Przede wszystkim zostanie wymieniona nawierzchnia asfaltowa na nową. Znikną więc koleiny oraz dziury w drodze, w których zbiera się woda. Pojawią się także nowe chodniki oraz krawężniki. Niestety w ramach prac nie uwzględniono budowy sygnalizacji świetlnych u zbiegu ulic Sikorskiego i Piłsudskiego oraz Sikorskiego i Gdańskiej. Pojawi się natomiast nowe przejście dla pieszych.
Samorząd miasta Ełku natomiast złożył również wniosek o to, aby wykonać przejście dla pieszych na skrzyżowaniu z ulicą Witosa.
Prace będą trwały do końca lipca. Do tej pory potrwają utrudnienia w ruchu na remontowanym odcinku. Tiry za wyjątkiem ruchu lokalnego miały zakaz wjazdu do centrum Ełku. Teraz będą kierować się głównymi ciągami, m.in. ulicami Kilińskiego i Wojska Polskiego. Wzmożony ruch ciężarówek będzie odbywał się przy ulicy Piłsudskiego. Właśnie został rozstrzygnięty przetarg na modernizację stadionu miejskiego. Lada dzień rozpoczną się prace. Ich całkowity koszt wyniesie 7,5 miliona złotych.
1/3 dokłada nam marszałek z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej Województwa Warmińsko-Mazurskiego, 2/3 pochodzą z budżetu naszego miasta.
Inwestycję podzielono na trzy etapy. Pierwszy z nich obejmie odnowienie płyty głównej boiska z trawą naturalną. Wokół niego powstanie tartanowa bieżnia sześciotorowa oraz ogrodzenie tej części stadionu. W przyszłym roku ma ruszyć kolejna część remontu obejmująca trybuny. Zadaszone siedzenia dla kibiców powstaną od strony ulicy Piłsudskiego, zaś niezadaszone od ulicy Toruńskiej.
I wreszcie trzeci etap, rok 2011, ciągi komunikacyjne, oświetlenie, monitoring, to wszystko, co służy już takiej jakby technicznej obsłudze tego obiektu.
Stadion ma nieco zmienić swoją rolę, ma być wykorzystywany nie tylko przez piłkarzy, ale także lekkoatletów. Pomyślano także o mieszkańcach chcących spędzić czas aktywnie, ale niekoniecznie przy dużym wysiłku fizycznym. Obok części sportowej stadionu planuje się stworzyć część rekreacyjną.
Tutaj złożony został wniosek do Regionalnego Programu Operacyjnego, wniosek na 6,5 miliona złotych i w tej drugiej części, części rekreacyjnej, mają powstać tereny do rekreacji takie jak minigolf, lodowisko, boiska do gier zespołowych dla małych dzieci, szachy na powietrzu.
Wniosek jest po pierwszej pozytywnej ocenie. Czeka na ostateczną decyzję.